Witam wszystkich przed ekranem monitora, a także wielbicieli ponywatorów, którzy właśnie są za mną. Jest wielkie zebranie wielbicieli strony ponywatory.pl. Żeby było dokładnie ich widać, odsunę się tutaj troszkę, a pan operator zrobi zbliżenie. Tak, zrób zbliżenie. Wszystko widać ładnie. No to okej, no to ja tutaj pozwolę sobie wziąć tą kamerę i za chwilę tam pójdziemy zapytać się, co niesamowitego jest w tej stronie. Przypominam po drodze, że jest to serwis dla bronies, taki kwejk dla bronies. No ale to za chwilę tutaj podejdziemy do... Witam, witam serdecznego pana, który przyszedł na spotkanie. Co tak niesamowitego jest w stronie ponywatory.pl?
Co? Jakie spotkanie? Ja tylko na kolegę czekam. W piłę mieliśmy sobie zagrać.
Aha. No dobra.
A co? Coś się stało?
Nic, nic, nic się nie stało. Nieważne. Nieważne.